Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, jesteśmy z Panem Jezusem w Kafarnaum. Wczoraj słyszeliśmy, że Pan Jezus nauczał w synagodze w szabat i objawił moc swojego słowa. Słowo z mocą egzorcyzmowało człowieka opętanego. Przez tego człowieka krzyczał demon, który objawiał prawdy, prawdy dogmatyczne, ale wypowiadane ustami ojca kłamstwa. Dlatego Pan Jezus powiedział: milcz i wyjdź z niego. Nie należy słuchać nawet prawdy głoszonej przez ojca kłamstwa. Objawił swoją moc słowa i uczniowie, Piotr również, widział tę moc słowa. Piotr miał problem w domu. Jego teściowa była w gorączce. Nie mogła nic zrobić, leżała, była jakby sparaliżowana. Co spowodowało tę gorączkę, nie wiemy. Można się tylko domyślać, domysły nie są pewnością. Nie wiemy, jak było. Ale możliwe, że to jest też efekt pewnego zdenerwowania. Człowiek, który jest zdenerwowany, może dostać gorączki. Sam się przekonałem o tym, będąc na Ojomie, kiedy widziałem pewną sytuację i potem dostałem gorączki. Podniosła mi się temperatura. Także to jest może taka sytuacja, że kiedy Pan Jezus powołał Piotra i Andrzeja, którzy mieszkali w Kafarnaum, Piotr mieszkał razem z swoją teściową i żoną, no to zostawili sieci, można powiedzieć, zostawili swoją firmę, źródło utrzymania i wrócili bez ryb. Wrócili jakby jako nowi ludzie, którzy chodzą za Jezusem. I ta, która nie znała jeszcze Jezusa, widziała, że źródło utrzymania dla całej rodziny zostało jakby zamknięte. Mogła obawiać się, co będzie dalej. I miała podstawy do tego, żeby się denerwować. I była mocno zdenerwowana pewnie. I kiedy Piotr widział w takiej sytuacji swoją teściową, no sam nic nie mógł poradzić. Był bezradny. Co wtedy robi? Idzie do Pana Jezusa. Prosi Go. Jakby modli się. Stawia się za swoją teściową. Ale już sam nie dyskutuje, nie mówi. Ciekawe, że Pan Jezus też, pomimo tego, że w synagodze użył słów, to tutaj nie używa słów. Czasem są takie gesty, takie sytuację, taki obraz Pana Jezusa, który mówi więcej niż 1000 słów. Może to spojrzenie, może ten dotyk, to ujęcie za rękę, to ciepło Boga, Boga, który wyciąga do człowieka rękę, otwiera człowieka na jakąś moc, na jakieś nowe spojrzenie na świat, na łaskę widzenia tego świata oczyma Boga. Spojrzeć w oczy Boga, to spojrzeć też oczami Boga. I ta kobieta nagle, jakby z niej cała złość demoniczna, cała gorączka nagle opadła. Czasem sobie tak myślę, czy te demonstracje tak zwanego strajku kobiet, tych kobiet, które były w gorączce, które przeklinały, które niszczyły, które przeszkadzały na mszach świętych, czy czasem nie były w takiej demonicznej gorączce. Może właśnie potrzebowały takiego ciepła, ciepła Boga, ciepłego spojrzenia z miłością. Potrzebowały tego właśnie uwolnienia od tej gorączki, od tej złości, od tej chęci przezywania, wyzywania różnych ludzi. Tylko właśnie spojrzenia oczyma Boga. Dzisiaj, kiedy patrzymy na dom w Kafarnaum, dom Piotra, może on symbolizować też Kościół. W Kościele też są sytuacje, że ludzie nie patrzą oczyma Boga, tylko patrzą takim spojrzeniem złości, dostrzeganiem zła dookoła, widzeniem, że takim katastroficznym, że będzie tylko gorzej, źle i z czego będziemy żyć. Teraz ta pandemia, teraz te kryzysy, tyle apostazji. Trzeba spojrzeć oczyma Chrystusa. Zauważmy, że kiedy została uzdrowiona teściowa Piotra, później aż do wieczora przynosili chorych, przynosili opętanych. Pan Jezus wszystkich uzdrawiał. I być może, to znowu nie ma nic napisane w Ewangelii, ale być może tak ze względów takich ludzkich możliwe było, że ci uzdrowieni, te rodziny tych uzdrowionych, później po szabacie, kiedy już można było coś przenosić, może przynieśli jakieś podarunki, może jakieś jedzenie, może jakieś rzeczy, które jakoś dały rekompensatę tejże teściowej i całej rodzinie Piotra za to, że Piotr już nie łowił ryb, już nie był rybakiem, nie utrzymywał rodziny z tego właśnie zawodu, Więc Pan Bóg jakby zatroszczył się o tą rodzinę, która poszła, część tej rodziny, czyli Piotr i Andrzej poszli za Jezusem. Jest też taka sytuacja, że Pan Bóg w ten sposób może zatroszczyć się o sytuację materialną tych, którzy są związani z apostołami. Moi drodzy, prośmy dzisiaj o to, żebyśmy my też byli podobni do Pana Jezusa. Czasem, kiedy brakuje nam słów, czasem przy umierających, wystarczy wziąć tę osobę za rękę. Można spojrzeć, po prostu swoją obecnością pocieszyć. Czasem są takie sytuacje, w których nie należy nic mówić. Może właśnie wystarczy popatrzeć, posłuchać, co ta osoba ma do powiedzenia. I to bardziej może tej osobie pomóc, pocieszyć, podnieść na duchu, niż mnóstwo naszych jakichś przemądrzałych słów. Moi drodzy, ucząc się od Pana Jezusa takiej delikatności, przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.